Każdy z was pewnie słyszał kiedyś o feudalizmie. Czy to w szkole podstawowej, gimnazjum albo trochę później. Jest to system gospodarczy i społeczny, który kształtował praktycznie całe średniowiecze i opierał się na jednej prostej relacji poddanego i pana. Co ten system ma wspólnego z obecną rzeczywistością? I czy przypadkiem po cichu nie wrócił? Siema. PROsiaczek z tej strony. Klasycznie. Dzisiaj właśnie sobie o tym porozmawiamy, o feudalizmie, ale w nowoczesnym wydaniu. Nie jakimś tam starym, średniowiecznym. Nie, nie. Porozmawiamy o feudalizmie błyszczącym, nowoczesnym, neonowym. Bo widzicie, taka informacja na szybko, kapitalizm zdechł. Ale jak to, PROsiaczek, zdechł kapitalizm, skoro nadal mogę kupić mojego W K Dzik? Mordeczko, to problem trochę bardziej złożony niż na pierwszy rzut oka wygląda. Kapitalizm nie zdechł z dnia na dzień. Był to proces powolny, który przyspieszył dopiero ostatnio. Żeby wytłumaczyć, dlaczego to się wydarzyło i jakie są tego konsekwencje, powinniśmy wytłumaczyć sobie najpierw, czym jest kapitalizm, a przynajmniej czym jest w opowieściach zwolenników wolnego rynku. W dużym skrócie, kapitalizm jest systemem społeczno-gospodarczym opartej na prywatnej własności środków produkcji, wolnym rynku, konkurencji i dążeniu do zysku, gdzie ceny i alokacja zasobów określane są przez popyt i podaż, a motorem napędowym jest indywidualna przedsiębiorczość prowadząca do podziału na właścicieli kapitału i pracowników. Skoro to mamy odhaczone, przejdźmy teraz do tego, czym jest feudalizm. Jest to system oparty na hierarchicznych zależnościach i posiadaniu ziemi, czyli lenna, gdzie władza i bogactwo koncentrowały się u właścicieli ziemskich, feudałów lub seniorów, którzy nadawali lenna wasalom w zamian za wierność i służbę. Na dole hierarchii znajdowali się chłopi pracujący na tej ziemi, obciążeni powinnościami, czyli pańszczyzną, stanowiącą podstawę całego systemu feudalnego. Teraz zastanówmy się wspólnie, czy przypadkiem nie żyjemy w takim feudalizmie, gdzie kapitalistów podmienili w pewnym momencie giganci technologiczni, przejmujący władzę nad rynkiem poprzez kontrolę platform cyfrowych, danych i algorytmów. Bo widzicie, w starym feudalizmie mówiliśmy o dostępie do ziemi, który był przywilejem zostawionym dla nielicznych panów. Ci panowie przejęli każdy kawałek ziemi. Dosłownie nie było miejsca, gdzie ziemia była niezagospodarowana, gdzie nie miała swojego pana. W nowym feudalizmie ziemię zastępują usługi cyfrowe, platformy cyfrowe, dane i algorytmy. Tak jak w kapitalizmie czerpaliśmy zyski z produkcji, tak dzisiaj we współczesnym feudalizmie głównym źródłem dochodu jest renta pobierana za dostęp do ekosystemów stworzonych przez wielkie korporacje. I nie mówimy tutaj o rencie w kontekście pobierania jakichś zasiłków, tylko w kontekście dochodu generowanego nie z produkcji, a z opłat i prowizji pobieranych przez platformy. No ale PROsiaczek, jak to jest feudalizm, skoro istnieją prywatne firmy i one sobie między sobą konkurują i w ogóle to ty się czepiasz tylko jakichś ludzi na górze, jakichś cyfrowych gigantów, a przecież wolny rynek ma się dobrze. Może oni sobie coś tam zmonopolizowali, ale nie ma to wpływu na rynek.
Mordeczko, jakby dosłownie rozmawiamy o tym, że ci goście, ci właśnie przedsiębiorcy na jeszcze resztkach wolnego rynku są zmuszeni do korzystania z platform cyfrowych, są zmuszeni do brania udziału w tym ekosystemie. Wielkie korporacje technologiczne kontrolują rynek, podczas gdy właśnie te tradycyjne firmy stają się wasalami, zmuszonymi do płacenia renty za możliwość dotarcia na przykład do klientów. W tym świecie, jako zwykły zjadacz mortadelki, jesteś na takim samym poziomie jak właśnie ci kapitaliści, którzy jeszcze się ostali, którzy jeszcze wypracowywują pewne dobra. Mówiąc na tym samym poziomie, mam na myśli ten sam poziom względem feudała, a nie względem siebie nawzajem. Bo widzicie, podobnie jak chłop pańszczyźniany był przywiązany do ziemi, nie miał zbytnio drogi ucieczki, ponieważ, tak jak wcześniej powiedzieliśmy, cały rynek był zagospodarowany, ziemia była już podzielona. Tak samo ty dzisiaj nie możesz uciec z tego systemu, jest on już całkowicie zorganizowany. W takim systemie jesteś chłopem pańszczyźnianym. Przeciętni internauci nie otrzymują żadnego wynagrodzenia, przekazując dane przy okazji każdej aktywności w sieci. Od kliknięć i polubień, po udostępnianie oraz zapytania wpisywane w wyszukiwarkach. Ta niewidzialna praca przyczynia się do wzrostu wartości kapitału właśnie tych największych graczy technologicznych, w zamian za korzystanie z pozornie darmowych narzędzi, takich właśnie jak wyszukiwarki czy platformy społecznościowe. Użytkownicy trafiają w pozycję cyfrowych poddanych. Ich dane stanowią fundamentalny zasób do trenowania algorytmów i kształtowania zachowań, co przynosi zyski właścicielom całej infrastruktury. I podobnie jak chłop pańszczyźniany pracujący na polu swego pana, umacniał on pozycję tego pana z każdym kolejnym zbiorem, z każdym kolejnym plonem, z każdym workiem mąki i z każdą beczką ziemniaków. Podobnie jak dziś, korzystając z usług technofeudałów, budujemy ich kapitał, tylko powiększając przepaść między nami a nimi, umacniając ich władzę i przez co dając im narzędzia do coraz to śmielszych zachowań. No ale taka specyfika feudalizmu, że nie za bardzo mamy wybór, bo gdzie mamy iść? Obecnie siedzimy sobie u jednego pana feudalnego, który nazywa się YouTube. Podobnie jak chłop pańszczyźniany, jestem zależny od widzimisię mojego pana. W tym przypadku, jak już mówiliśmy, YouTube'a. Nagrywając ten filmik, uprawiam jego pole. Korzystam z całego ekosystemu, który mi oferuje. Tak jak chłop pańszczyźniany korzystał z ziemi i z młynów. Załóżmy, że nie chciałbym robić już u tego pana. Chciałbym zrobić coś innego. Zmienić platformę. Jak miałbym zmienić platformę? Wystarczy pięć sekund zastanowienia. YouTube zmonopolizował treści wideo. Zmonopolizował dostęp do tych treści oraz cały ekosystem, w którym te treści mogą powstawać. Tutaj nie ma innej wioski. I oczywiście można próbować zakładać projekty YouTube podobne, które będą niezależne, będą konkurować. Aczkolwiek wszyscy wiemy, jak takie pomysły się kończyły. Albo totalną klapą, albo jako bańka dla dosyć specyficznych grup osób. Nawet gdyby ktoś próbował zrobić na poważnie faktycznie drugiego YouTube'a, to po pierwsze nie ma danych takich jak Google, nie ma możliwości wybudowania takiego właśnie systemu. I to kolejny dowód na istnienie technofeudalizmu w obecnych czasach, ponieważ widzicie, w kapitalizmie mówiło się zazwyczaj tak, że jeśli ja jako konsument nie będę zadowolony z dostarczanych przez kapitalistę dóbr, mogę zawsze iść do innego kapitalisty, który buduje się właśnie na porażkach tego pierwszego.
robiąc coś lepiej, szybciej, efektywniej i wydajniej. A tutaj nie za bardzo mam wybór. Jestem zmuszony do korzystania z usług mojego feudalnego pana, jeżeli chciałbym dotrzeć do kogoś z moim przekazem. I ten rynek jest bezkonkurencyjny, bo widzicie, nawet jeżeli będziemy mówić, że są platformy podobne, albo generalnie, że na rynku social mediów cały czas dzieje się konkurencja. Mamy przecież Instagrama, mamy na przykład Xa, zwanego kiedyś Twitter, ale widzicie, to są wszystko inni panowie feudalni. To nie jest konkurencja. Każda z tych platform, każdy z tych cyfrowych feudałów kieruje swój przekaz do innego chłopstwa. Zagarnia inną część cyfrowej ziemi, której nie da się już bardziej podzielić. Tutaj nie pojawią się nagle inni kapitaliści, którzy wymyślą YouTube'a, który jest, nie wiem, dwa razy bardziej wydajny, jak miałoby to niby wyglądać, który jest dwa razy bardziej wolny. Yy, powodzenia, nie będziesz mieć nigdy infrastruktury, która będzie mogła konkurować z tą googlowską. Kolejną kwestią charakterystyczną dla feudalizmu było trzymanie chłopstwa na minimalnej stopie życia, zabierając tak dużo, by ten nie zdechł z głodu, ale jednocześnie by mógł pracować ku chwale swego króla lub pana. Chłop nie miał dostępu do żadnego kapitału, przynajmniej kapitału na tyle sensownego, by mógł cokolwiek zmienić. Chłop korzystał z dóbr dostarczanych przez swego pana, w postaci na przykład młynów, o których wspominałem wcześniej. Mimo ciężkiej pracy, często ponad normę, był zmuszony nadal opłacać na przykład dziesięcinę, podczas gdy pan, no tak różnie było z tym płaceniem podatków. Zazwyczaj trzeba było to wymusić, a czasem nie udawało się wymusić na czas i były różne tego konsekwencje. Podobnie jest dziś, gdzie technofeudałowie i ci bardziej zamożni chłopi nie zawsze muszą płacić podatki, przynajmniej nie zawsze muszą płacić podatki sprawiedliwie, podczas gdy ta słynna <clears throat> klasa średnia musi opłacać i finansować cały system, bo widzicie, łatwiej jest wymusić na chłopie pańszczyźnianym pewnego rodzaju zmiany i podatki, ponieważ nie ma on w swoich rękach żadnych narzędzi negocjacyjnych, w przeciwieństwie do potężnych panów, którzy dysponują kapitałem, znajomościami, koneksjami i, no, kiedyś szlacheckim pochodzeniem. I o ile to, co powiedziałem, jest tożsame z systemem kapitalistycznym, tak bardziej wpisuje się w feudalizm, bo jak kiedyś szlachcice nie musieli udawać, że mm, nie płacimy podatków, tak dzisiaj coraz częściej widzimy akceptację tego rodzaju zachowań wśród dużych graczy. Oni nie muszą udawać, że płacą podatki, po prostu wprost przyznają, że chcą walczyć o jeszcze mniejsze podatki dla siebie i dla swojego sektora, robiąc to tak ostentacyjnie, jak tylko się da. Tak jak chłop nie posiadał nic, tak samo ty dzisiaj, przyjacielu lub przyjaciółko, też nie posiadasz nic. No bo co możesz posiadać? Filmy, które oglądasz, nie należą do ciebie. Opłacasz miesięczną subskrypcję, by mieć dostęp do pola feudalnego swego pana. Gry także nie są twoje. Posiadasz tylko dostęp do cyfrowych kopii, które w każdym momencie mogą być tobie odebrane. Korzystasz z narzędzi, takich jak na przykład Word albo Excel, za które trzeba opłacać miesięczne subskrypcje. Powiem tobie więcej, jeżeli chciałbyś na przykład teraz, żeby twoja magiczna Tesla autopilotowała się, no tak jak powinna się autopilotować, to nie dostaniesz już tego w pakiecie z kupnem samego samochodu. Musisz wykupić miesięczną subskrypcję. Tak oto budzimy się w systemie, w którym nie posiadasz nic i będziesz szczęśliwy.
Czy jak to tam prawakoidy mówiły. Płacisz swym feudalnym panom za dostęp do wirtualnego pola, płacąc nie tylko kapitałem, ale także swoimi danymi, które coraz mocniej umacniają ich pozycję. Gratuluję mózgu. Ale tak jak wcześniej mówiliśmy, nie za bardzo masz wybór. No chyba że... Jak już jesteśmy przy pirackich podbojach, znanym i lubianym przykładem technofeudała jest Steam, platforma z hegemoniczną pozycją na rynku, która cieszy się dosyć sporym uznaniem, mimo że robi, no, robi, robi rzeczy. Swoją drogą Valve, kiedy będzie dostępny cache w C S dwa? Dzięki, czekam już ponad dwa lata. No i wracając, ten Steam generalnie ma pozycję feudała, ponieważ udostępnia pola, tym razem nie tylko chłopstwu, ale także deweloperom. Deweloperzy korzystają z pola Steama, gdzie za drobną opłatę i za prowizję od każdej sprzedaży, od każdej wymiany na rynku, Steam czerpie zyski. I można powiedzieć, no ale przecież masz Goga, masz, no nie wiem, Epic Games Store. Mordeczko, z czym do ludzi? Porównajmy sobie po prostu, jaka jest skala. Steam absolutnie trzyma cały rynek w garści. Tak jak Steam trzyma deweloperów, tak samo Uber trzyma kierowców, którzy także nie za bardzo mają alternatywę, no chyba że chcą wypaść z rynku. Podobnie Amazon w przypadku ludzi, którzy chcą sprzedawać jakieś dobra. Ciężko robić to poza największą platformą, która się tym zajmuje. O ile w Polsce mamy jeszcze na przykład takie Allegro, to nadal skala przejęcia rynku przez Amazona jest gigantyczna, nieporównywalna pod względem wielkości i danych. Co kluczowe w feudalizmie, o czym jeszcze nie wspomniałem, to rola tego mitycznego państwa. W dawnych czasach była to rola bardzo ograniczona. To lokalni władcy ustalali zasady, wobec których będą musieli postępować wszyscy inni, podczas gdy oni sami stawiają się w roli sędziego i kata oraz prawodawcy. To zupełnie jak dziś, gdy państwa nie mają żadnego wpływu na regulaminy pisane przez takiego Google'a, przez takiego Facebooka, przez takiego Twittera, czy przez takiego TikToka. Państwo może być tylko reaktywne względem tego, co wielcy feudałowie robią. To oni ustalają zasady, oni ustalają, kiedy masz prawo mówić, oni ustalają, co możesz mówić i do ilu osób dotrzesz. Oni decydują, co dobre, a co złe, co korzystne, a co nie. Nie patrząc na kwestie takie jak dobro społeczne, tylko patrząc na swoje wymierne zyski. Nie tylko w kontekście kapitału, ale także względem emocji ludzi do nich samych. No ale co z tym wszystkim zrobić? Bo można założyć, że można uciec przecież, można wyłączyć się ze świata wirtualnego, można absolutnie pominąć modele subskrypcyjne na rzecz open source'owych rozwiązań, które z tego miejsca polecam, ale z roku na rok będzie to coraz trudniejsze zadanie. Nie tak łatwo jest uciec z mediów społecznościowych, kiedy praktycznie całe nasze życie, cały dostęp do informacji Dzieje się właśnie tam, na dworach cyfrowych panów, którzy korzystając ze swojej hegemonicznej pozycji pozwalają na kreowanie różnego rodzaju trendów, różnego rodzaju światopoglądów, które wybijają się bardziej. I o dziwo zawsze są to poglądy budowane na nienawiści, które pozwalają skanalizować frustrację pewnych grup społecznych nie w kierunku realnych ludzi, którzy odpowiadają za obecną sytuację, tylko na przykład w kierunku mniejszości, yy, zwykłych ludzi, bo po pierwsze tak jest łatwiej, a po drugie tak jest wygodniej dla posiadaczy gigantycznego, feudalnego kapitału. Jedyne, co można w tej sytuacji zrobić, to rozmawiać o problemie z ludźmi dookoła siebie, wspierać opcje, które zauważają problem i nie szukają dróg na skróty. Polecam też programy open source'owe i krytyczne myślenie, ale faktyczne krytyczne myślenie, a nie takie, które idzie na rękę ludziom, którzy chcą odwrócić od siebie uwagę. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zostawiając łapkę w górę oraz komentarz wspierasz feudalnego pana, którym jest YouTube, ale także mnie, zwykłego chłopa, który korzysta z tego pola do uprawiania własnej rzepy. Z tego miejsca chciałbym pozdrowić Myśleć Głębiej, ludzi, którzy nagrali ten materiał przede mną i zrobili to w sposób bardziej zniuansowany. Co śmieszne, wstawili go, gdy ten materiał już praktycznie w połowie powstał. Link do ich materiału znajduje się w podpiętym komentarzu. I jeszcze raz dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.
Trzymajcie się, do usłyszenia, dzięki i cześć, hej!